Witamy serdecznie, znajdujemy się w gospodarstwie u pana Dariusza Cieślaka. Chcieliśmy porozmawiać o nadchodzącym sezonie przechowalniczym. Chciałem zapytać, jak pan to robi? Jak pan zabezpiecza swoje plony przed przechowaniem?
No faktycznie mamy już sierpień, okres zbiorów zbliża się wielkimi krokami, bardzo szybko. I planując zbiory klasycznie odmian typu gala na pierwszy czy drugi tydzień września, musimy w połowie sierpnia wejść z pierwszym zabiegiem przechowalniczym tak zwanym. Także to już mało czasu zostało i musimy w tym sezonie szczególnie zadbać o walory przechowalnicze, bo to, co wywieziemy z sadu, to mamy w chłodni. W chłodni jakości nie poprawimy, może się tylko pogorszyć. A w tym sezonie przy tych anomaliach pogodowych duże zagrożenie będzie dla długiego przechowywania.
Czy coś konkretnego jest pan w stanie nam polecić na te zabiegi?
Ja u siebie już od kilku lat na pierwszy zabieg około 4 tygodnie przed zbiorem stosuję Luna Experience. Z racji tego, że w gospodarstwie ona była badana przez wiele lat, także znam jej możliwości i jej spektrum działania i zapobiegania chorobom. Drugi zabieg, no to zobaczymy, jaka będzie sytuacja pogodowa przede wszystkim, bo czasem przy łagodnej, suchej jesieni wystarcza jeden, drugi niekoniecznie. Zależy do których odmian. Odmiany, które będą schodzić z pola później, pod październik, wtedy na pewno drugi zabieg będzie zrobiony również.
Więc warto go wykonać, tak?
Oczywiście, a środków mamy dosyć, także mamy wybór już dość szerokie spektrum.
Jest dość szerokie spektrum. No dobrze. Dobrze, to dziękuję bardzo za parę słów na ten temat i zapraszamy do sklepu ogrodniczego u Sopla na resztę informacji i na zakupy.
I na zakup.